Miesiąc na Tinderze, w lewo, w prawo, nic wielkiego. Aż nagle super like od faceta całkiem miłego. Puste bio, tylko uśmiech, co w serce się wkrada. Pytam, to pomyłka, a ty odpowiadasz nie. Widziałem twój opis i ten fort w salonie. Chcę go zobaczyć, zanim ten dzień utonie. Zajmował cały pokój, kanapy i TV. Tak zaczęliśmy pisać dzień po dniu, ja i ty. Złamałam dla ciebie wszystkie moje zasady. W forcie z koców nie szukamy już zwady. Jeden uścisk w drzwiach, najlepszy na świecie. Wiedziałam od razu, że to o nas przecie. Spaghetti, świeczki, Amelia na ekranie. Zaryzykowałam i tak już zostanie. To była najlepsza decyzja w mym życiu. Kochać cię jawnie, a nie w ukryciu. Druga randka, moi ludzie, wieczór gier i śmiechu. Wpasowałeś się idealnie, bez cienia pośpiechu. Znowu zostałeś, chemia nie z tej ziemi, ale rano los chciał nas chyba odmienić. Wychodzimy na plażę, a tu opony pocięte. Mój były szalał, demony nieugięte. Myślałam, że uciekniesz, że to zbyt wiele, a ty zmieniałeś koło jak najlepsi przyjaciele. Spokojny i miły, gdy wzywaliśmy gliny. Nie uciekłeś od mojej szalonej rodziny. Złamałam dla ciebie wszystkie moje zasady. W forcie z koców nie szukamy już zwady. Jeden uścisk w drzwiach, najlepszy na świecie. Wiedziałam od razu, że to o nas przecież. Mimo dramatów i byłych w tle, wiedziałam już wtedy, że wybieram cię. Trzeci raz sushi i nagle twoja twarz poważnieje. Mówisz, muszę ci coś wyznać, mam nadzieję. Masz córkę, ojej, to mur do nieba. Czy ja tego chcę? Czy mi tego trzeba? To cholernie trudne, wielka rewolucja, ale serce krzyczało, to jedyna instrukcja. Poznałam ją potem, jest całkiem w porządku, choć to wciąż wyzwanie na nowym początku. Od tamtej pory codziennie ubrania w torbie zostawałeś na noc. W każdej wolnej dobie 6 miesięcy minęło. Przeszliśmy przez piekło, ale teraz w naszym domu jest w końcu ciepło. Mały szeregowiec, kartony rozpakowane. Nigdy nie czułam się tak bardzo kochana. Szczęściara ze mnie, że dałam to w prawo, że zaryzykowałam, choć było nieklawo. Znalazłam miłość życia, to pewne na sto. I wszystko zaczęło się przez ten z koców fort.